Witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. Jedziemy dalej. Mam nadzieję, że uda się w tym odcinku zrobić wszystkie wyścigi, yy, również wszystkie kamienie milowe, bo w sumie już tylko trzy wyścigi zostały, więc kto wie, może w tym jednym odcinku się wyrobimy. Na Perfect Star, no ale okej, jedziemy. No to widzicie, teraz znowu Mitsubishi, no bo ostatnio było Porsche, z tego dobrze pamiętam, więc teraz z kolei znowu sobie zajedziemy wyścig Mitsubishi Lancerem. Teraz dobrze pamiętam, jak się to auto yy, nazywa w pełni, jaką ma pełną nazwę. Kurde, chyba to powinno jechać, kurde. Ajaj. Dobra, mam nadzieję, że jakoś tego nie pożałuję wielce i że uda mi się wygrać ten wyścig. Mam też nadzieję, że policja się nie spierdoli, no niby maksymalny poziom poszukiwania, ale kto wie, może uda się uniknąć pościgu. Taką mam nadzieję. A. Teraz pięknie to Renault wyprzedzimy, no i teraz grunt to utrzymać prowadzenie. Kurde, będą jednak cisnąć te auta. To nie są już przelewki, to już warto, to już ma... Yy, kurde, już się spierdoli policja czy taksówka, no cholerna.
Attention patrol Receiving numerous calls from the public about dangerous drivers.
Teraz robiłem mi z taksówki na Sandra dzisiaj.
Last reported southbound on Highway ninety-nine. Units in the area on non-priority calls, please verify.
Już się cholerna policja spierdoli. Ejej.
Any other info?
No już tu są! Ja jakieś sobie robicie, Zeus tu jest policja?
We got no make or model at this time.
O, dobra, goni mnie jednak. Ale to było ciekawe, zaominąłem tamten radiowóz i jakoś mnie jeszcze nie gonili, dopiero teraz się zainteresowali.
Uh, I can take that. You gonna generate a file on this?
Skurwysyny jedno zasrane.
Disregard that. I got the details on my screen.
Policyjne.
Okay, we caught up with those racers.
Policyjna prowokacja!
Stand by. Code three. Code three.
Okej, ale przynajmniej ich zablokują trochę. Chociaż tyle.
Suspects traveling north on Highway ninety-nine.
Wow, jestem na autostradzie. Brawo wy. Się zorientowaliście.
There he goes. I'm on it. Code three. No, we got a ten eighty-five. Code six is not stopping. Okay, okay, I need some help here.
Okej.
I, uh, I lost a visual here, closing in on his last twenty.
Kurde, no są blisko skurwysyny policyjne.
I got him, I got him. Back on his six and holding.
Nie macie mnie spierdalać ode mnie, ja pierdolę. Nie chcę z wami teraz gdzieś co robić pościgu. Nie tym autem sobie wolałbym Porsche wziąć na pościg z wami. Cholera jasna. Gorsze jest to, że oni są blisko. Się odczepić.
Three five.
Ej, bez kitu, ludzie! No, to serio jest tak, że im wyżej jesteśmy na czarnej liście, to nawet ta policja z pierwszego poziomu jest coraz bardziej trudna do zgubienia. Tak musi być, tak na pewno jest. To jest ciekawostka ogólnie. O której wcześniej nie wiedziałem nic.
Teraz będę mógł trochę zyskać czasu na tym, chociaż to który policja też tutaj skacz za mną. Niestety będą mnie gonić do, do mety, no ale przynajmniej się uda wyścig wygrać. Wreszcie tylko pozostaje kwestia zgubienia tych skurwieli. No to już takie proste może nie być, ale kurde, no mam trochę czasu ograniczony, więc nie wiem, czy mi się uda dzisiaj. Znaczy, w tym odcinku uda się ogólnie zrobić takie to wszystko od kamienia milowe. Chociaż to chyba się nie uda, kurde, z tymi odcinkami to będzie masakra. Bo to do tego poziomu trzeba dojść. No nie, no dlaczego tu pojechał, no? Kurwa mać! Dlaczego tu pojechali? To była kryjówka, pamiętam. Cholery jedne policyjne, no. Ale oni będą teraz kupiać. Macie beckę, jeden ciśnie i spierdalać ode mnie, od tym ci nie odpierdolę. Ej, bez kitu! To musi tak być. Że im wyżej jestem na samym liście, tym nawet ta policja z pierwszego poziomu jest coraz bardziej trudna do zgubienia. Tak jest na pewno. No jak to inaczej wyjaśnić? Że ich teraz jest to tak, to tak dużo, jakby to był czwarty poziom. Albo trzeci przynajmniej. No nie, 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 kurwa, to jest kryjówka już. No nie, kurwa mać, to była kryjówka.
Start up, uh, let's start some patrols, huh?
No się jeszcze uda. Ja pierdolę, nie ma... Nie ma przyspieszonego oczekiwania.
Units be advised, suspect was last seen northbound on Rockridge Drive.
Może być problem, mogą mnie wykryć tutaj. Ta kryjówka się lubi bugować ogólnie, pamiętam.
Containment will be set up ahead of his last known direction of travel.
Dobra, ale chyba się powinno udać.
This call is still code six.
Okej, zgubiłem ich na szczęście.
Handle on.
No, frajerzy policyjni. Dobra. Znowu wracam do Porsche. I jedziemy kolejny wyścig. Te próby czasowe zostały. Bez problemu pójść. No to teraz się udało zrobić perfect start. Teraz tutaj problem z policją nie powinno być. Kurde, ale było ciężko z tą policją. No to musi być tak, że jeśli ja jestem wyżej, na czarnej liście coraz bardziej wyżej, to ta policja już nawet na pierwszym poziomie sprawia nie ma problemy. I mogę powiedzieć, to jest naprawdę dobrze przemyślane ze strony twórców, żeby faktycznie ta policja była problematyczna, nawet na pierwszym poziomie, gdy już jesteśmy daleko na czarnej liście, gdy już jesteśmy wysoko właściwie na tej czarnej liście. No, no z drugiej strony to będzie faktycznie strasznie utrudniało sprawę zgubienia ich szybko dość.
No ale mam nadzieję, że jako tako będę sobie dawał radę. Na razie będzie trudniej zdecydowanie, no. Jesteśmy już dość... No, może jeszcze nie wysoko w tabeli, ale naprawdę zbliżamy się już do tych mega trudnych wyścigów, mega trudnych wyzwań. Kamieni milowych również. Więc to łatwo to nie będzie. Ale trzeba mieć nadzieję, że jako tako będzie mi szło. Że nie będzie też jakichś głupich faili. Dobra, zaraz dojedziemy na metę i wiecie co? Wiecie co zrobię? Tą y, ostatnią próbę czasową my sobie przejdziemy na samym odcinku i potem się będziemy ścigać z Zewels od razu. Zrobię to tak, bo akurat wyścigi z Zewels no nie będą dość... A to track będzie trudny, ale ten sprint z nią nie będzie dość trudny. Będzie ok ten sprint. No i też szybko te wyścigi pójdą mi, myślę. Akurat odcinki z bossem są dość krótkie, więc zrobię tak tą próbę czasową na samym też odcinku razem z Zewels. A na chwilę obecną skupimy się... Znaczy dobra, jeszcze tutaj próby prędkości. Radary jeszcze do zrobienia są. Więc to nie tak szybko. Okej, ona chyba chciała dwieście trzydzieści osiem kilometrów tutaj na godzinę. Więc myślę, że powinno się udać, tylko no właśnie trzeba rozpędzić się nitrem. No, udało się jak najbardziej. Okej, tutaj znowu dwieście trzydzieści osiem. No, akurat Porsche jest szybkie. Ajaj. Dobra, więc myślałem, że tutaj będzie problem faktycznie, ale udało się. Kurde, zaraz będę miał gotowe notowania do niej bez kitu. Notowania i te kamienie milowe. Więc dobra, nie, jeszcze jedno kamienie milowe będę musiał zrobić. Okej, udało się, no i można się teraz wziąć. Dobra, mija. E, zamknij się. Można się wziąć za pościgi z policją. Ale to sobie akurat do tego wybiorę odpowiednie miejsce. Czyli właśnie tutaj jest najlepiej. No i jedziemy! Drugi poziom poszukiwań, więc przynajmniej już będzie trochę trudniej już na wstępie. No, nie będę się musiał jakoś bardzo na policję pierdolić.
Suspect's vehicle's a yellow Porsche.
Zważając na to, że oni teraz nawet na pierwszym poziomie sprawiają problem. No to myślę, że i tak by było nawet okej. No teraz akurat chcę, żeby mnie gonili, więc miło by było, gdyby faktycznie teraz byli wyzwaniem. Jaki powinni być faktycznie. No akurat jeśli chodzi o wykroczenia, to pójdzie szybko.
Kurde, jak zdobyć przy aresztowaniu? Chyba muszę jakoś spróbować się dać aresztować i teraz jakoś, kurde, uciec. To się aresztować. No po prostu, no. Trochę pociągnąć ten y, miernik czerwony. Że nie, no nie ma tego wykroczenia. Dalej. Ajej. Dobra, trudno. Okej, hit and run, dobra, no to jeszcze jedno wykroczenie zostało.
He got through. Repeat, he's through. He's still mobile.
Okej, jest drugi radiowóz tam. Pięknie.
two Delta eight five one.
No, akurat jeśli chodzi o notowania, to one akurat będą szybko wlatywać.
Try to stay with him. He's causing a lot of problems.
No najtrudniejsze będą te cholerne kolcatki. Nie ma! Nie zatrzymam się. Zapomnijcie o tym.
Me from getting in. Someone distract him.
Pięknie.
There he is. He just went by me.
Jest kolejny radiowóz.
Delta twenty-two.
No, teraz akurat będzie ich coraz więcej, więc to jest plus. No tylko, no właśnie, trzeba dojść do tego cholernego czwartego poziomu poszukiwań. No i jedno wykroczenie by się przydało zrobić. Nic nie miało już chyba mam. Zaliczone jako wykroczenie. Ok, zaraz będzie trzeci poziom. Dobra, spróbuję ich trochę poniszczyć. No, widzę, nie, nie za bardzo to się dało. Nie ma! Nie zatrzymam auta, zapomnijcie o tym. Kurna, czwarty poziom będzie ich strasznie ciężko zgubić. To jest akurat fakt.
Getting too busy here. Come on, drop back. Wait for it to clear. Unit down. Repeat.
Dobra, siódmy radiowóz uderzony.
More cover.
No i gdzie są te cholerne wykroczenia, no? Jak to jeszcze tu jedno wykroczenie zrobić? Co jeszcze mógłbym zrobić? Sobie tak, chyba mógłbym sobie nim uciec jeszcze. To jest to wykroczenie chyba. Ogólnie. Up. Aj, to nie był dobry pomysł. Ajajajaj, dobra, trzeba uciec szybko.
Bravo two nine.
Okej. Okay. Też wpadli w pułapkę z ciężarówką. Więc to jest plus, jak najbardziej.
Uh, we have a patrol car down.
Kurde, ajajaj. Gra spierdalać jak najszybciej. No nie, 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 no nie na drugim poziomie, nie, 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 nie zgadzam się, nie zgadzam się na aresztowanie na drugim jebanym poziomie poszukiwań, nie, nie ma mowy. Jest jaka kogo policja w tej grze, gdy się z nimi ścigam. Nie w wyścigu, tylko normalnie w pościgu. To jest naprawdę, jest ubaw z nimi. No i ten strach, ten lęk, że mogą nas aresztować faktycznie. Wiadomo, że będziemy dalej grać, tak? Ale no jest ta obawa, że stracimy to wszystko, to teraz się udało nam zdobyć. Okej, to ci poziom. I teraz strasznie długo będzie ten czwarty poziom, się poziom skował nam. Więc to jest problem ogólnie, ale mam nadzieję, że jak tak pójdzie. Ja myślę, że... O, dobra, jest! Mamy wykoc... te wykroczenia zrobione. Więc to jest czas pościgu, to jest dwie minuty. Kolcatki, to, to będzie najgorsze. No i jeszcze muszę uderzyć w siedem radiowozów. Te, te, te kolcatki cholerne będą najgorsze! Kurde, suwy nie! Suwy! A, nie zauważyłem ich. Dobra, muszę być bardziej skoncentrowany. No, suwy mnie zaskoczyły. Cholerne suwiska, no. Okej, chyba to nic nie dało. A, ta blokada była. Dobra, myślę, że teraz wjadę na tą drugą autostradę tam. W tym e, ostatnim mieście, które nam się odblokowało. Czyli Rockport.
Gonna try and slow him down with the ten seventy-five. I need all available units on this. Get him going code three.
Taka jest blokada. Pięknie.
He's through, he's through. Vehicle got around us.
Jak wy chcieliście mnie zatrzymać za pomocą takiej blokady?
Trying to catch up now. Back on him.
To ja naprawdę nie wiem. Okej, pięknie, kolejna blokada, ładnie. No, to są akurat lekkie radiowozy, więc można trochę zaryzykować z nimi.
Stay with him. We're gonna try something new.
Gorsze będą te cholerne suwy znowu.
Uh, there's too much traffic. Uh, ten forty-two with a rig. I'm taking him out now.
Dobra, wbijać. Teraz posiłki powinny być, właśnie. Posiłki mi powinny chyba ocalić.
Remaining units, be advised, vehicle went V C B.
Sam. Hej, tu jestem, halo!
Vehicle spotted.
Miałeś mnie gonić.
Units over here. All right, I'm driving him over.
Okej, to z pościgu zrobione, to jest te radiowozy. Dwa zostały, no i również te kolcatki cholerne. Te kolcatki będą najgorsze. O, okej, no to już będę miał kamień milowy zrobiony jak najbardziej.
Not gonna be able to get around.
Dobra, no to jeszcze kolcatki cholerne zostały. I kurde, chciałem zjechać, ale najwyraźniej nie będzie to możliwe.
Nie wiem, czy warto. Chyba właśnie popełniłem cholerny błąd. No nie, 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 nie. Dobra, jest, udało się wydostać. Jeszcze będzie padać, świetnie. Ej, nie zdążyłem. Dobra, niech oni sobie za mną jadą. Trzeba utrzymać ten pościg. No, ale notowania już zapewne będę miał dzwonić zrobione, to, to się nie muszę martwić akurat. Kurde, dopiero trzy paski przeleciały! Nie, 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 tylko nie to, nie, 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 nie dam się, nie dam się kurwa aresztować, nie ma. Zapomnijcie o tym. Dobra, no, okej, teraz naprawdę używam bullet time'a. Wolę jednak nie ryzykować. No to suwy muszę uważać, cholerna. Auta ci rozwalę. Ja nic to nie dało. No szybciej się nie da. Nie zablokujesz mnie. Dobra, jak jest jeden, to jest okej, tylko niech się trzyma blisko mnie. Ja to pewnie zaraz... No mamy kolejne posiłki jak najbardziej. Wezwane. Ja tutaj nawet jeszcze nie ma połowy, jeśli chodzi o ten pasek poszukiwań. No strasznie, teraz wolno będzie lecieć, okej. Jest kolejna blokada, suwa mi blokada, trzeba uważać więc. Ja to wiem, jak używać bullet time'a. Zapraszam za mną. Nie macie mnie. Nie dorwiecie mnie. Oho.
I need a quadrant set up A S A P.
Vehicle was last seen heading north on Highway two oh one. Quadrant has been authorized. Uh, additional units uh, have been provided in detail to the perimeter.
No mogę ich zgubić.
Uh, stay tuned for update.
Kurde, nie wiem nawet co, nie lepiej było ich, by ich zgubić, choćby dlatego, bo miałbym już przynajmniej te kamienie milowe zrobione i by mi tylko kolcatki zostały. Można by się było podjąć kolejnego pościgu, tak czy siak. To już by tylko kolcatki zostały i nie musiałbym się martwić o te inne kamienie milowe, za mogę je stracić, stracić, jeśli mnie złapią. Więc dobra, chuj, jak ich zgubię teraz, to okej. Zaczniemy jeszcze raz pościg, przynajmniej będę już miał te kamienie milowe zrobione, będę miał czas, będę miał wykroczenia i będę miał te stłuczki z policją. O, co tam było? Coś tam było, ale chyba się zmyło. Okej, zgubiłem ich. Ale to dobrze, to sobie dobrze, bo przynajmniej, przynajmniej będę już miał zrobione te kamienie milowe. I będzie się już można skupić tylko na kolcatkach, kolcatkach i nie będę się musiał martwić tym, że jeśli mnie dorwą, złapią, no to przepadą mi te kamienie milowe. Więc to jest w sumie nawet plus, że mnie złapali. Dlaczego sobie mnie złapali? No zgubiłem ich, tak? No tak, no Zewla się chce się ścigać oczywiście, ale Zewla sobie jeszcze poczeka, bo jeszcze jest jeden kamień milowy z nią do zrobienia. I dobra, teraz się jednak będę trzymał tej autostrady. No myślę, że tutaj jednak jest lepiej.
Dispatch, wait one. Suspect vehicle is a yellow Porsche.
Yellow Orange Porsche!
As confirmed, he's running.
Nie zapominajcie o tej pięknej pomarańczce. Okej, na już na wstępie będę miał sporo notowań. To wiem, może już będę miał notowanie do tej kolejnej typiary na liście. Bo kolejna znowu będzie dziewczyna teraz jakaś Kira.
With a ten seventy-five.
Kira Case.
Hold on while I get in front of him.
Chyba tak miała.
Uh, dispatch ten thirty-three, ten thirty-three. Give me everything you got.
Copy that, Charlie twenty-one. Units have detailed and are en route.
Dobra, może nie będę ich uderzał. Nie chcę naprawdę ryzykować, że mogą mnie tutaj dorwać, schwytać, aresztować. Dobra, jest mi nie zależy na notowaniach, więc będę po prostu jechał przed siebie.
twenty-one, request an update on your situation.
Oni niech się tylko trzymają blisko mnie.
Try to stay on him.
Wow!
Uh, I might need to...
No to było mocne! To było piękne, kurwa, jak poleciałem! <laughs> Ja jebie! Ej, to było zajebiste, naprawdę! W ogóle się tego nie spodziewałem, tej blokady. Jak poleciał skubaniec jeden! Dobrze, Porsche, dobrze! Dobrze zrobiłem, że ciebie wziąłem na ten pościg z policją. Ja pierdolę, to było zajebiste. Poleciał, kurde, jak Wings w trakcie nowej transformacji. Ojej, ach, tak. <laughs> Ja pierdolę, jak poleciał.
I'll take him. I got him.
ten thirty-three, I need, uh, I need more backup.
Nie, no to było piękne.
Copy, Delta twenty-one. Units have detailed and are en route.
No co jej powiedzieć, że to było piękne, no? Tak kurwa z dupą uderzyłem w ten radiowóz, w ogóle tej blokady nie widziałem, co ciekawe, nie? Nie skupiłem się na drodze. Nagle uderzyłem w ten radiowóz totalnie zaskoczony, tak kurwa poleciałem. Jaką piękną, piękną w ogóle beckę zrobiłem. Kurwa, po prostu to widzicie, no można robić becki, no. Tylko trzeba umieć. <laughs> Ja jebie, jaka becka poleciała.
He's gone through the block.
Pursuit units, be advised, we have set up a roadblock ahead of your position.
Dobra, ale jednak już nie chciałbym mieć takich akcji, bo następnym razem to się może źle skończyć. Więc po prostu jednak skupię się na tym, co jest na drodze. Kurde, zaraz będzie czwarty level. No to będę miał przejebane, bo na czwartym levelu są helikoptery.
Take cover. Cancel cover. It's not... He's gone through the block. He's gone right through the block. Let's change it up. Drop back, wait for my call.
No ale tam jest sporo notowań wpadnie.
Vehicle still mobile. Minimum damage.
Tylko no właśnie, może być problem ze zgubieniem ich.
Speeds are not dropping. I'm gonna bump him and see what he does.
Kurde, ale się wkurwię, jeśli coś spierdoli z nagrywaniem, bo naprawdę ten, ten, ten fragment musi być tak bardziej na nagraniu. Gdy ja kurde robię tą beckę, totalnie zaskoczony. Nie spodziewałem się w ogóle tego. No szybciej tam. No nie, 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 tylko kurwa nie suwy. W tym momencie nie, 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 nie. Ja pierdolę. Dobra, udało się z tego wyjść cało. Ja jebie. Znowu, znowu kurwa oczywiście brak kontracji e, zrobił swoje. No, koncentracji. Ech. No, Polska język, trudna języka, no ta Polska, no. <laughs> O. Dobra, zaraz będzie czwarty level.
I need more units on this call.
Będzie jeszcze trudniej niż jest teraz.
Now. Vehicle through the block. Drop back and stand by. Still moving. He broke through.
Do miasta może lepiej nie będę jechał, bo tam będzie jeszcze trudniej. Niż jest teraz.
Get ready to take him out.
U! Było blisko, było naprawdę blisko.
All units, repeat.
Okej, czwarty level, helikopter, mam zajebane. No ale chcę te kolcatki zrobić. Oby szybko się pojawiły. Żebym już to miał z głowy. Już tymi radiowozami, ja po prostu chcę te kolcatki cholerne. I teraz naprawdę muszę być skupiony, muszę patrzeć na mapę, muszę patrzeć też na drogę. No tutaj mi mogło też z duby tą kolcatkę postawić, więc muszę naprawdę uważać. Tutaj to jest nagle... O właśnie! Może wyskoczyć z blokady, proszę bardzo, i kolcatka. No ale tam już jedna jest zrobiona, no to jeszcze jedna została do ominięcia.
Come over, we're gonna run. Pursuit units, keep pushing them to us. We got a ten seventy-three blocked off here. There he goes. I'm on it. Code three.
Okej, no helikopter cały czas pilnuje tutaj.
Uh, dispatch, be advised, we're into reserve tanks. And we may have to bail on this chase. I need all available units on this. Get him going now. Code three.
No tam nie było kolcatki akurat.
This is Charlie two four. We sanctioned off the road ahead.
Już kurde sto tysięcy notowań.
Uh, he's not stopping. Let's try for it again.
Okej, jest kolcatka, dobra. Jest kolcatka. Okej, no to teraz najtrudniejsze do zrobienia. Zgubienie ich w tym momencie, to będzie naprawdę trudne. No bo i to rozwala. Tylko no właśnie, kurde. Serio za ten? Się na to nie nadział? Ja pierdolę, ej, to będzie cholernie ciężkie. Zgubienie ich w tym momencie, no. Kurde, jeszcze wezwali posiłki. Muszę uważać na suwy. Teraz te suwy już będą ciężkie, więc to już nie będą żarty. Kurde, muszę uważać na suwy, ale z drugiej strony muszę im trochę spierdolić, no.
Closing in on last known direction. Yeah, cancel that. We got him. I got him. All units, get ready to box him in.
Nie. Nie. Nie dam się.
Heads up, watch for traffic.
Nie, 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 kurwa, nie. Nie. Ale się zaklinowałem teraz. Uff, dobra, udało się. Ja jebie. Kolejny stresujący moment, gdy znowu mnie do, mogli dorwać. Ale to naprawdę mam więcej szczęścia niż skilla. No i kurwa ominęli to. Kolejna się nadział.
ten four, Charlie twenty-three.
Nie jadę tam. Nie jadę do kolcatki.
Units clear.
Kurde, szybkie są skubańce. No ale już na pierwszym levelu były problemy, to tym bardziej będą problemy na czwartym. Kurde, no chyba najlepiej będzie pojechać na stadion, co? Na stadion i tam od razu spierdolić. Okej, oczekiwanie. Szybko teraz do kryjówki na stadionie, szybko. Oby się udało.
Units heading out call, be advised, reported northbound on Street.
Jest tak blisko, tak blisko. Jest!
A quadrant last known direction of travel.
Jestem uratowany. No jak mówiłem, więcej szczęścia niż skilla. Dobra, ale udało się ich zgubić na szczęście. Mamy to. Mamy wszystkie kamienie milowe zrobione, mamy wszystkie wyścigi. Notowania również jak najbardziej są zrobione. Okej. I chyba już naprawdę mam te notowania do kolejnej typiary. Więc w następnym odcinku będziemy się ścigali z Devils. Znaczy nie, zanim jeszcze będzie Devils, to właśnie zrobimy ten jeden wyścig w następnym odcinku, a później będziemy się właśnie ścigali z Devils. Na chwilę obecną to będzie tyle. Na razie.